Cześć, z tej strony Goldstriker i witam was w Hearthstone.
Powiadają, że zwycięstwo wykuwa się na kowadle honoru.
Inni uważają, że zwycięstwo wymaga cierpliwości i odpowiedniej strategii.
Wojna to podstęp. Gra, którą najlepiej prowadzić z cienia.
Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić.
Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj mam dla was grę Hearthstone. Także jest to naprawdę bardzo ciekawa gra, jest to gra e, karciana, ale coś, coś czego nigdy tak naprawdę nie gram, nie gram w karcianki, nie gram w takie różne strategiczne gry. No i w sumie tak szkoda, bo to jest jedyna gra, która tak naprawdę mi się podoba z tego typu, z tego rodzaju. Także to jest taka gra, która jeżeli nawet mi się nie podobają karcianki, czy jeżeli ktoś z was nie lubi takich za bardzo karcianek na komputerze, czy, czy takich strategicznych, to to jest taka gra, która na przykład mi się spodobała, mimo że nie jestem fanem tego ty typu gier. Także mam tutaj e, swój tutaj taki menu, także pokażę wam tak naprawdę, o co chodzi w tej grze. Nie przejmujcie się, jeżeli wam się nie spodoba ta, ta gra, ten odcinek, oczywiście nie musicie go, go oglądać. Ja wam tylko prezentuję i być może polecam tą grę i być może się do niej przekonacie. Jest to gra za darmo, także naprawdę wpiszecie sobie w Google tak naprawdę Hearthstone i będziecie mieć tą grę do pobrania za darmo, bardzo mało miejsca zajmuje, jest darmowa, tak jak już mówiłem, jest fantastyczna, grafika jest świetna, wszystko jest ogólnie, fajnie jest wypromowana ta gra i ogólnie mi się dobrze gra w tą grę, także mam nadzieję, że was zarażę być może pozytywnie tą grą, a być może niektórych odstraszę, nie wiadomo, jeżeli nie, nie lubicie tej gry, nie polubicie tej gry, nie musicie <laughs> oczywiście tutaj oglądać. Ja po prostu chciałem się pochwalić, tutaj nie pochwalić, no chciałem zaprezentować różne, różne gry, e, które być może wam przypadną do gustu, jeżeli się nudzicie, przychodzicie ze szkoły bądź z pracy i po prostu e, macie, nie wiem, dość strzelanek czy, czy tego typu gier, tutaj macie odstres- odstresowującą tak trochę gier. Grę. Także nie wiem, czy przejść do treningu, czy, czy do, do... Dobra, pójdziemy do pojedynku, pokażę wam, o co chodzi. Szybko przejdę do mojej kolekcji. Także tutaj, jeżeli będziecie śledzić mój kursor, tutaj moją myszkę, pokażę wam, o co chodzi. Dostajemy tutaj różne karty i te karty mają bardzo dużo e, tak naprawdę wspólnego ze sobą. Każda ma jakiś tam damage, tutaj jak widzicie, e, bądź życie. Każda karta też coś innego robi, niektóre nic nie robią, niektóre są puste, zaraz na przykład tutaj wejdę.
W Paladyna, tu są różne klasy, ja na przykład mam tutaj talię, jak widzicie myszką tutaj najeżdżam, mam talię Paladyna, już mam sobie trzydzieści kart, ustaliłem co ja mam. Także jak widzicie z prawej, u góry w prawej stronie pokazuje mi się co mam w swojej talii, czyli mam prawo światłości, jeden do ataku, cztery defensywy, e, trzy do ataku dodaję pewnemu stronnikowi. Stronnicy to są zwykłe, e, zwykłe karty tak naprawdę, pionki. Także tu jest naprawdę, <laughs> mam trzydzieści kart w talii, no i zamiast pokazywać wam tutaj te karty, ja wam po prostu pokażę, jak wygląda ta gra. Także wracamy tutaj, e, przejdziemy od razu do pojedynku. Także dlaczego nie? Przejdziemy od razu do pojedynku. Pomyślałem sobie, że magiem pogramy w sumie. Mam, na razie mam odblokowanego paladyna na jedenastym levelu i maga na szóstym. Także pomyślałem sobie, że magiem, magiem możemy dzisiaj pograć. Jest to, e, no, kobieta, no ale dobra, pogramy jakoś. No i wyszukiwanie gracza, także e, no dość fajnie. Zaraz zobaczymy, czy nam coś znajdzie e, fajnego. Ogólnie tutaj jest bardzo to wyszukiwanie tak naprawdę jest bardzo dobrze zrobione, po, ponieważ e, do, dobiera nam gracz na, swo-, na swoim, na naszym poziomie. Także jest zawsze coś takiego, e, gdzie na podobnym poziomie e, wygranych i przegranych gramy.
Jaina! Kontra! Jaina!
O, także gram mag na maga.
Cieszysz się lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Jak zresztą widzicie, magia rozerwie na strzępy. Tutaj, jak widzicie, myszką jest e, przeciwnik, tak się nazywa, a tu jestem ja, Goldstriker. Także mam trzy karty i mogę je zatrzymać, jak widzicie, lub wymienić. E, także tu ja... Drogie są te, te karty. Na początku dostajemy tylko jeden, jeden punkt many, więc na żadną kartę nie, mnie nie będzie stać, więc wymienię tą na razie może taką średnią droższą i może coś fajnego innego dostanę w, w karcie. Dostałem bardzo fajną za dwa punkty tylko. E, zadaj punkt obrażeń wszystkim wrogom, czyli jeżeli będzie tutaj kilka kart wroga, zabiję, e, zadam ten punkt wszystkim.
Gotowe.
Także okej, no nie mogę tutaj nic za bardzo zrobić, bo na razie mam tylko jeden kryształ many, wróg ma tą samą ilość many co ja, także po jednym kryształku mamy i potem z każdą turą to się zwiększa aż do dziesięciu. Także okej, koniec tury, bo nie mogę nic zrobić. Tutaj oczywiście mogę coś powiedzieć, na przykład powiem mu groźbę.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Wow. Tu są karty, po lewej stronie będą karty wroga i widzicie, szarże. Ma ten przeciwnik jeden atak, dokładnie, jeden atak i jeden, jeden punkt życia, także jeden punkt ataku, jeden punkt życia. No i ja mam teraz dużo opcji. Na zielono to jest to, co mogę użyć, to jest to, co, na co mnie stać, bo tu każdy coś kosztuje in, inną ilość many. Także ja chyba mm, e, użyję raczej tego tajemnej eksplozji, ponieważ jeden punkt obrażeń zada wszystkim wrogom, to znaczy zniszczę dwa cele naraz. Więc zrobimy tak, kładziemy sobie tutaj gdzieś kartę, a że to jest eksplozja, to gdzieś damy ją tu.
Bum! Zniszczyłem dwie właśnie karty, <laughs> także przyjemna.
Gotowe.
Przyjemna to była sytuacja, podoba mi się. Okej, nie mam już więcej punktów tutaj, e, kryształów many, także nie mogę nic zrobić, więc muszę zakończyć tutaj turę. Ogólnie animacje są fantastyczne w tej grze, także mam nadzieję, że wam się spodoba. No, no zobaczymy, ja tylko chwalę się tą grą i pokazuję tę tą grę. Jest ona za darmo, więc dlaczego nie moglibyście jej ściągnąć sobie, w, w, e, przetestować jej? Także mamy tak, wroga. On ma dwa punkty ataku e, i jeden punkt życia, także szarża. Piszę tutaj szarża na nim, na tej karcie, ponieważ on może... Normalnie jest tak, że jeżeli położymy kartę, to ta karta musi poczekać jedną turę, żeby jej użyć. A szarża pozwala na od razu użycie karty w pierwszym ruchu. Od razu jak wyłożymy, karta jest położona, ona może od razu atakować. Normalnie czekamy jedną turę. Także okej. Ja mam tutaj za jeden kryształek zadaj trzy punkty obrażeń losowo, rozdzielone pomiędzy wrogimi postaciami.
Co tu robić?
Czyli...
Co tu robić?
O, no chyba za długo, za długo ogólnie jak się wybiera, to tak jest. Także okej, zadam te trzy punkty obrażeń losowo. Tutaj mogę na przykład, obojętnie gdzie tę kartę położę. Moja postać, jak zresztą widzicie, dwa punkty poleciało tutaj, nie, jeden punkt chyba poleciał, czy dwa w tego, w tą, w tego Murloka, tak się nazywa ten, a dwa punkty poleciały tutaj. Czyli ogólnie trzy punkty poleciały na, na dwa cele. I okej, mogę jeszcze sobie przyzwać Murloka,
Gotowe.
który, jak zresztą przeczytamy, który przyzywa Murloka zwiadowcę drugiego, czyli tak naprawdę tutaj przyzywając tego z, z dwoma punktami ataku, on przyzywał jeszcze, jeszcze jednego przyzwał Murloka, także dwa cele przyzwał.
Kończy mi się czas.
No. Już mi się, jak się kończy czas, to ogólnie już taki jest tutaj sznur, który się pali, jak się spali do końca, to jest koniec mojej tury i automatycznie dostaję drugą turę mój przeciwnik. Znaczy jest kolejka, po prostu przegapiłem kolejkę. Znaczy nie przegapiłem, tylko za długo. Wow! Zniszczyła mnie. Zniszczyła mnie niezłą, nawet takim fajnym skillem. Dobra, ja chyba tak zrobię. Dobiorę dwie karty. Zaryzykuję. Położymy kartę. Tutaj sobie gdzieś. A tu obojętnie gdzie położymy ją. Ona się aktywuje. Super. Dostałem szarżę. Czyli dostałem tą kartę, na którą czekałem. E, ta karta kosztuje tylko jeden kryształ many. Akurat mam ten kryształ jeden many. I jeżeli to jest szarża, to znaczy, że od razu mogę zaatakować tą kartę. Czyli jak widzicie, na zielono, jeżeli jest portret na, na zielono, to od razu możemy, od razu możemy atakować. Normalnie jest tak, że trzeba odczekać e, jedną turę. Czyli jakbym położył tego tutaj borsuka, e, tego dzika, <laughs> jakbym położył, to bym musiał odczekać, zanim zaatakuje.
Gotowe.
A dzięki szarży mogę od razu zaatakować.
Okej, okay, zobaczymy, co to przeciwnik. No dość mamy wyrównaną grę, ponieważ mamy po chyba cztery karty w, w, w talii i po tyle samo życia, taką samą ilość życia. No jedynie jest plus dla mnie, <laughs> że ja mam tutaj... Oho, on się uleczy, to jest, e, przywraca sobie dwa punkty życia. Także jak widzicie, najadę na kartę, przywróć dwa punkty zdrowia. E, no to on, on przywrócił tą kartą dwa punkty zdrowia. Zniszcz broń przeciwnika. Hmm, ciekawe. Okej, ja myślę, że mógłbym coś takiego zrobić. Przywróć dwa punkty zdrowia wszystkim przyjaznym postaciom. Nie, my zrobimy tak. Zadaj dwa punkty obrażenia. To w sumie zrobimy tak. Zaatakujemy, zniszczymy tego tutaj maga. Trolla tak naprawdę zniszczyłem. No i teraz mogę zrobić tak. Eee, dwa punkty muszę zadać komuś obrażeń. Okej, zrobimy tak.
Nawet się nie zorientują.
Gotowe.
Super, trzy punkty, ponieważ tutaj zadaję trzy punkty, jak e, okrzyk bojowy, zadaje trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Bohaterowie to są ci z portretami, to nie są te karty. Te karty to są stronnicy, te wszystkie karty to są stronnicy. Bohaterowie to są te na portretach, ci na portretach. Także zadałem, dzięki tej karcie zadałem trzy punkty obrażenia wrogiemu bohaterowi.
Co tu robić? Co tu robić?
Okej, mam w sumie mogę skończyć turę. Zresztą widzicie, jak to, jak to się to tutaj gra. Trochę teraz się skupię, już wam chyba większość wytłumaczyłem, e, o co tutaj chodzi. Oczywiście tutaj jest taka gra, e, Hearthstone jest taką grą, że można za prawdziwe pieniądze, wiadomo, jakieś karty sobie dokupić. O! Zmienił mnie w owieczkę, <laughs> nie wierzę. To znaczy, że zredukował mi całkowicie ilość moich punktów ataku i defensywy. Jest tam jakiegoś żółwia. Dużo ma życia, także mógłbym go użyć jako defensywy. Ale nie, my zrobimy tak. My pojedziemy tutaj, zadaj dwa punkty obrażenia.
Mam wielgachna spluwa.
Aha, dobra, zadajemy tutaj. Jest to kolejna karta, która od razu po prostu po, przy przywołaniu może zaatakować. Także niektóre są tylko takie karty. Zniszczyliśmy go, super. <laughs> I tą łowieczką zaatakuje za jeden tylko punkt. Okej, niech będzie.
Gotowe.
Przyspieszymy trochę grę. Także za prawdziwe pieniądze możemy sobie tutaj kupić różne talie i bardziej takie rzadsze karty. Znaczy nie, nie, że dosłownie kupimy rzadsze karty, tylko kupimy taką dodatkową talię i jest szansa, że z tej talii dropnie jakaś tam legendarna karta, czy tam e, epicka karta, obojętnie.
Zamroził mi gracza, więc nie mogę go użyć teraz. Nie mogę tego swojego gracza użyć. Otrzymuję jeden do ataku. Hmm. Otrzymuję jeden do ataku i do jeden do defensywy za każdego innego przyjaznego stronnika w polu bitwy. Hmm. Ciekawe. Wydaje mi się, że mógłbym użyć... Przywrócić zdrowie. Albo nie, zrobimy jeden plus do ataku chyba. Hmm. Chciałbym taką kartę, żebym od razu mógł z niej... Dobra, przywołamy tą kartę. Mam nadzieję, że mojemu bohaterowi przy... Jest! Dobrze! To znaczy, że już e, się też tutaj podleczyłem. Bardzo dobrze. Cieszę się. I użyjemy klasowego tutaj. Każda klasa ma inny tutaj skill. Akurat magowie mają e, kulę. Kulę ognia. Jak widzicie, <laughs> bo tutaj już zredukowałem, już wygrywam o dwa punkty, ale to jest bardzo nieprzewidywalna gra.
Gotowe.
Jeden ruch może tak naprawdę, e, jeden zły ruch może tak naprawdę spowodować moją przegraną, a jeden dobry ruch, decyzja pomiędzy zaatakowaniem e, karty wroga a lub bohatera, to jest tak, tak naprawdę kluczowa decyzja. Bo mamy zawsze szansę zabić albo kartę wroga, albo na przykład bohatera zaatakować i zignorować tą kartę. To jest naprawdę <laughs> ważna decyzja dla nas zawsze do podejmowania. sześć punktów obrażeń, to będzie bolało. Ja też dostanę być może tą kartę, bo mam ją w talii. Także czekam, aż ją dostanę. Na razie użyję moją ulubioną na razie chyba kartę, bo jest, ona kosztuje tylko jeden kryształek. Jak, jak zresztą zobaczycie, ona kosztuje jeden kryształek, a zadaje trzy punkty obrażeń losowo. Po, e, każdemu e, pomiędzy wrogimi postaciami. A że nie ma wrogich postaci, jest tylko bohater, to bohatera w stu procentach zaatakuje. Tak, do tego, tak.
Gdzież uderzy?
Gotowy!
Tak, pięknie, tak. I jeszcze myślę, że możemy spokojnie to przyzwać kartę.
Mroczne wilki są gotowe.
To znaczy, że on dostanie po jednym punkcie za każdą moją dodatkową kartę. Także e, otrzymuje jeden do ataku, jeden do defensywy za każdego innego przyjaznego stronnika w polu bitwy. A że miałem dwóch, to dwa punkty przyzwałem. Także jeszcze użyjemy tutaj boom, kuli ognia. Jest dwanaście punktów ma wróg życia, ja mam dwadzieścia, także okej, dobrze jest. Każdy, każdy bohater chyba zaczyna z, tak, każdy bohater z trzydziestoma punktami zaczyna i do zera. Wiadomo, jedziemy.
Jestem ostrzem bogini.
Oho. Co to za karta? Przywróci cztery punkty zdrowia swojemu bohaterowi. A, czyli się uzdrowiła. Uzdrowiła się. Hmm. Pasuje mi zaatakować. Na pewno zaatakuję e, tą. Nie, możemy sobie przyzwać. Twoi pozostali stronnicy otrzymują jeden do ataku. To znaczy, że jeszcze zwiększę sobie obrażenia moich kart.
Co powiesz na to?
Czyli tym zaatakuję tego, zniszczę.
Gdzież uderzyć?
I tą kartę stracę. Ale za to, za to, za to, za to będzie tak.
Za hordę!
Albo nie, przywołamy sobie jeszcze tą kartę.
Mamy takie same dwie karty. To, to zużyję na razie.
Moja świecunia, moja!
Okej. Za siedem. Boom. Boom. Już ma osiem punktów z życia, a ja mam trzy karty.
Gotowe.
Super. Być może to będzie wygrana, ale to jest naprawdę bardzo nieprzewidywalna gra. Grałem chyba już sześć rund ogólnie przegrałem w tej grze meczów i jest to naprawdę nieprzewidywalna gra.
To Stingo!
Można łatwo przegrać pod koniec, bo nagle dostanie kartę, gdzie pięć punktów życia wróci mu tutaj. Mam chyba pomysł, co zrobię. Wow! Dobra. I ginie nasz wróg, ponieważ za siedem punktów uderzę go tutaj. E, za siedem punktów go uderzę.
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
Aha, muszę najpierw zniszczyć stronnika. Okej, jeżeli widzicie taką tarczę, ups, prawie bym wyszedł tutaj z gry. Jeżeli widzicie taką tarczę, to to jest prowokacja. Prowokacja, jak zresztą widzicie tutaj po prawej stronie takie dodatkowe okienko się pojawiło, wrogowie muszą zaatakować tego stronnika, czyli tak naprawdę dywersja zawsze jest, jest to, jest to karta, jest to taka karta, gdzie jeżeli położymy tą, tą kartę, to wrogowie muszą zaatakować tą kartę.
Co tu robić? Co tu robić?
Nie, mo- nie mogę zaatakować teraz e, e, bohatera. Najpierw muszę zniszczyć kartę tutaj wroga. Także zrobimy tak. Tym zaatakujemy. Tym zaatakujemy. Zniszczyliśmy właśnie obronę e, bohatera. Teraz atakujemy bohatera naszą kartą tutaj i jeszcze dokładamy skillem specjalnym. I dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że tym mogę...
Kończy mi się czas.
Okej. Przywołamy sobie resztę kart. Nie mają szans już.
Gotowe.
Nie ma szans. Ma jeden punkt życia. No, chyba musiałby dostać dwie karty, gdzie maksymalnie <laughs> popełnił samobójstwo. Poddał się. No i zwyciężyłem. Super. Także zwycięstwo. Także to był Hearthstone, gra, która jest darmowa. Nie musicie za nią płacić, chyba że chcecie dokupić sobie karty. Ja grałem dzisiaj magiem, także mam nadzieję, że ta gra się wam spodobała. Być może niektórych z was zachęciłem do dodatkowego zainstalowania sobie takiej gry, żebyście sobie na przykład odpoczęli od strzelanek bądź od, od jakichś ciężkich gier. Tutaj można spokojnie, na luzie się wyluzować. Mi się ta gra podoba, nie jestem fanem strategicznych lub takich karcianych gier, ale to jest gra, która mi się podoba, także dlatego tak naprawdę ją poleciłem, bo być może dla tych, co też myślą, że nie są kar- karciarzami, <laughs> też się wam spodoba. Także to był Hearthstone Heroes of Warcraft, za darmo gra do ściągnięcia na hearthstone chyba kropka com, polska wersja językowa. No i wracamy tutaj do menu głównego, także dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podoba ta gra. Cześć i trzymajcie się do następnego odcinka.